O, ja teraz? Tak?
Jeden euro.
Tak?
Tak, tak.
To lepiej było osobno jechać.
Ali znaš, ruski je ovako i dolje, ali je tako, ja mislim, ovo bus upao.
Usiądź. Ręce tu.
Pet, on sam, trojka, njih dvoje oko sto dvadeset.
O kurwa.
Noge prosto, noge prosto ceo czas.
Cały czas.
Da, cijeli čas.
Kurczę, bo mi
Ajmo, Rajko.
Kasku nie dajesz?
Kasko ne.
Nema.
Uopće.
Kask nie pomoże, jak spadniesz.
Do widzenia.
<laughs> O kurwa.
No mokrego.
Wróciliśmy i jechaliśmy w sześć osób w aucie pięcioosobowym, no ale tu chyba tak można. <laughs> Znaczy pewnie nie można, no ale śmiesznie.
Tylko ani policji, ani kurwa niczego, nie?
No po pięćdziesięciu minutach złapaliśmy i elegancko jesteśmy z powrotem w naszym miasteczku.
Tu taki kraj.
Taki kotlecik mielony, pljeskawica i browar. Ta zero zero, lecimy na busa do Kotoru.
Śpisz tak dziwnie, że bez poduszki.
Idziemy zwiedzać Kotor, trasa była piękna, całą zatokę było widać. I co, zaraz idę na mury i będziemy cały dzień tutaj zwiedzać. I jesteśmy na Starym Mieście w Kotorze.
O cór, bo cię mielone kurwa zrobią.
Tu jest kurwa bajka. I coraz wyżej i coraz ładniej. Schody męczące, ale lecimy. Ale jest przezajebiście, bo przez to, że jesteśmy we wrześniu, to dopiero jedna osoba mi minęła na tych całych schodach i nikt jeszcze nie schodził. Więc kot, można se foty popykać wszystko. Moja kondycja już wyjebana, a nie wiem, czy jestem w połowie. Ale jest ślicznie. Się okazało, że ja kurwa nawet jeszcze nie byłem w jednej czwartej, jak tam nagrywałem, bo tam trzeba wyjść na samą górę. Uff, lecimy. Żebym się tylko stąd nie zwalił. Dotarłem. No przepięknie. Kontynuuję zwiedzanie. Pochodzimy trochę po uliczkach, znaczy sam chodzę. Przerwa na lodzika. Może nie takiego, jakbym chciał, no ale trudno. <laughs> Na takim ala ryneczku. Elegancko, cieplutko. Ładnie. Smacznie.
Kurwa, już on jechał.
Tego nie będzie.